Cześć. Jako że w wyborach głosuję mm, z- zazwyczaj na partie libertariańskie, czyli w Polsce by to ktoś nazwał prawicą, ale to do końca nie jest prawica, to tutaj yy, wziąłem sobie trochę same lewe buty trzy. Yy, I tak będzie wreszcie first impression yy, o Kyrie szóstkach, tak. Yy, o Kyrie szóstkach. Yy, wszystkie buty przyszły mi praktycznie w tym samym okresie, więc no mówię, dostanę wszystkie i wtedy powiem co i jak. Co do samych butów. Mm. Z tych trzech par mamy tu te Aquy, e, Trophies i te Khep, Khepti, chyba się to tak to wymawia, e, z konceptem. Ja osobiście największym fanem jestem tych Khepti. E, bardzo lubię, podoba mi się to połączenie różowego z niebieskim. Tutaj ten swoosh. Oczywiście troszkę taki jakby podziurawiony. Też dla mnie to jest świetne. Mm, na przykład w każdym z tych butów mamy zastosowane inne materiały. Yy, tutaj, znaczy przód jest w każdych taki sam. Mamy tu materiał tekstylny, ale tutaj okolice kostki mamy kompletnie inne. Tu zamszyk, który naprawdę łatwo ubrudzić. Tutaj ledwo pograłem, już ubrudziłem. Zamszyk. Tutaj mamy skórę syntetyczną, która yy, naprawdę powiem Wam, że jak na buty do koszykówki, to jestem zaskoczony, jak dobrej jakości jest ta skóra. Naprawdę. To jest chapeau bas, ale są, jest super. No i tutaj mamy mm, lakierowaną skórę, i która no, w mojej ocenie y, wygląda też kozacko. Bardzo mi się podoba. W ogóle wszystkie te trzy C W bardzo mi się podobają. Żadne inne C W, które wyszło do tej pory, nie podobało mi się i tak. Nawet Bred mi się nie podobał, chociaż ja wiem, że jak ktoś musi, jest w kolorystyce Bred, to już musi być super. A do mnie kolorystyka Bred przemawia tylko w Jordanach jedenastkach, czwórkach i jedynkach. Dokładnie. To w tych samych, w tych yy, kolorystykach tylko do mnie przemawia. No, yy, co do samego butu, yy, buta. Yy, nie są wszystkie tego samego rozmiaru, ponieważ tak.
Te buty mam yy, dzięki koledze Kacprowi. On wie, o co kaman. Yy, bardzo dziękuję za te buciki i za to, że je tyle trzymał. <laughs> Te buty mam yy, dzięki panu Wojtasowi. Dziękuję Ci, yy, A K A Koneser. Mam nadzieję, że wpadniesz do mnie na meczyk jeden na jeden obiecany, jak wreszcie się wyleczysz. E, a te mam od sklepu koszykarza. Ze sklepu koszykarza, przepraszam, nie od, z. Yy, I kiedy miałem te, to nie wiedziałem, że będę miał te. Więc to jest troszkę zdziwko. Ogólnie no nie będę podawał <laughs> cen, bo byście dostali zawałów. Ile, jak mało dałem za te buty <laughs> i mogliście umrzeć. Ile dałem łącznie za te trzy pary. No, więc przejdźmy do samego oceniania butów. W każdych już byłem chociaż raz gdzieś pograć albo coś. I w porównaniu do Kyrie piątek trochę inaczej fitowałbym rozmiar. Kyrie piątki w mojej opinii do szóstek były ciaśniejsze. Yy, Tutaj te dwa mam czterdzieści pięć i pół, te mam czterdzieści pięć, gdzie zazwyczaj noszę czterdzieści pięć i powiem, że ten leży lepiej niż te dwa. Problem jest taki, że myślę, no w Kyrie tutaj w zapiętku bardzo mnie uwierało Achillesa w piątkach. Znaczy nie bardzo, tylko powiedzmy ja przez moje problemy z Achillesem mam tak, że jeśli pogram jeden dzień, no to w drugim już muszę takie bardziej komfortowe buty brać. Na przykład mm, Hardeny, yy, szu, yy, przepraszam, czwórki są mega komfortowe, jeśli o to chodzi. Yy, kobiki, yy, jedynki, kobiki, dziewiątki, które mam, yy, Lebrony siedemnastki high. Te wszystkie buty sprawiają, że komfort mojej stópki jest piękny. Yy. I tutaj myślę, że te buty też będą tymi komfortowymi. Naprawdę jestem zdziwiony, bo Kyrie takimi nie były. Kyrie miały troszkę może źle wyprofilowane to miejsce, w którym się zagłębia pięta. Ono tam się nie zapadało tak ładnie i czuć było te elementy drapiące mnie w okolicach Achillesa. To jest akurat lewy but, w którym mam wszystko super, to prawy mam rozwalone. I to było do, dla mnie nie do końca komfortowe, jeśli on był już na tyle opuchnięty, że to odczuwałem. Jeśli on był tam powiedzmy pierwszy dzień zakładany, to luz, kompletnie nic nie czułem, ale dwa, czy, a najgorzej jak ze cztery dni z rzędu, to już nie ma takiej opcji. Mm. Co do samych smaczków, mm. <laughs> tutaj jest to kolaboracja z konceptem. W zeszłym roku również mieliśmy kolaborację na Kyrie piątkach z konceptem i uważam to za bardzo ciekawy zabieg.
W obu tych butach na wewnętrznej stronie tego języka mamy szósteczki od Kyrie szóstek. Tutaj mamy czterdziestkę piątkę. Na drugim bucie prawym, nie wiem czy to widać, bo ta skóra się strasznie świeci, czterdzieści pięć. Na drugim bucie mamy dwadzieścia trzy. Wiadomo, jest to nawiązanie do Michaela Jordana i numerów, z jakimi grał, bo grał z dwudziestką trójką cały czas, a po tym jak wrócił z tej retirement, z emerytury, tej krótkiej, pierwszej, to grał przez jakiś czas czterdziestką piątką, dlatego tam była ta z Concordami i tak dalej historia. No. Jak, jak to oczywiście u Kyriego, wszędzie musi być wcisko, wszystko wiedzące oko wciskane. Jak wiemy, Kyrie jest płaskoziemcą, co może nie będę się wypowiadał na ten temat. Jeśli chodzi o podeszwy, to zdecydowanie w mojej opinii najładniejsza jest ta w Trophies. Dokładnie. Ja lubię tą transparentną gumę, przezroczystą. Ona jest dla mnie super, ja ją uwielbiam. Tu jest jeszcze z brokatem, a ja jestem księżniczką, więc but jest wizualnie piękny. Ogólnie te wszystkie trzy buty wizualnie są prześliczne. Ja jak Kyriego, jego gry nie znoszę, to uważam, że wizualnie buty są kozak. I naprawdę to jest... Jego w ogóle designy butów są przepiękne. Na przykład te najnowsze, co nadchodzi, to białe, bo nie pamiętam jak ono się nazywa. To też jest śliczne, ono się tu wyświetli. Dodatkowo te Oreo, no nie no, one akurat było dla mnie średnie. Co jeszcze mieliśmy ciekawe? Nie no dobra, wszystkie ciekawe mam tutaj. Więc nic, ale no, no w tamtym roku, no to te Bandai, yy, oczywiście dwa SpongeBoby, które mam. Dodatkowo, yy, no ten Pineapple House SpongeBoba też całkiem spoko. Yy, do tego te Friendsy, yy, co tam jeszcze było z ciekawych? Tam, no nie wiem, nieważne. Podsumowując, przejdźmy już do tych butów. Podsumowując te buty. Yy, pierwsze wrażenie jest super. Yy, naprawdę jestem zaskoczony. Fitują lepiej niż poprzednia edycja. A jak się w nich gra, jaka jest trakcja i tak dalej, opowiem za jakiś czas, jak trochę więcej w nich pogram. Do zobaczenia. Na razie.